Ten przedział zapiszemy sobie początkowo w takiej postaci. Tutaj mamy z lewej strony minus 8 trzecich i ta liczba należy do przedziału, ponieważ jest przedział lewostronnie domknięty. Natomiast 3,4 zapiszemy jako 34 dziesiąte. 34 dziesiąte, może jeszcze skrócimy ten ułamek przez 2, to będzie 17 piątych. Ok. No już widzimy, że to sobie z poprzedniego zadania może wymażę. I już widać, że minus 8 trzecich tym razem należy do tego przedziału, ponieważ przedział jest domknięty. Więc piszemy należy. Następnie tak, mamy minus 8 trzecich. Ja sobie doprowadzę ten ułamek do tutaj do wspólnego mianownika, do dwunastki doprowadzę, ok, w mianowniku. Więc tutaj mamy 32. Dobra, a tu mamy liczbę minus 33 dwunaste, więc ta liczba nie należy. Nie należy do przedziału. A dalej mieliśmy 17 piątych. Dobra, to mamy. Teraz zobaczmy jeszcze 3,2 piąte. Tu mamy 51 piętnastych. Ok, więc zobaczmy, jeżeli doprowadzimy ten ułamek z lewej strony do wspólnego mianownika, to tu będę miał 15, tu z minusem, 8 razy 5 to 40. 51 piętnastych, no być może mieści się w tym przedziale, ale jeszcze musimy zobaczyć z prawej strony. O ten ułamek 17 piętnastych doprowadzimy do 3 razy 7 do 51, o 51 piętnastych. Tu jest otwarty przedział, więc widzisz, no nie należy ta liczba. Nie należy. Tak, bo jest przedział prawostronnie otwarty w 51 piętnastych. No i jeszcze na koniec mamy liczbę pi 471 150, no to znów tutaj doprowadzimy sobie tą liczbę do 150 w mianowniku, czyli tu razy 10 i tutaj razy 10. Ok, więc liczba, podany ułamek należy do tego przedziału.